Prognoza pogody na najbliższe dni nie napawa optymizmem. Wydawałoby się, że piękna słoneczna pogoda, którą możemy obserwować, zostanie już z nami aż do kalendarzowej wiosny. Nic bardziej mylnego. Nadchodzi duże ochłodzenie. Prognoza pogody nas nie rozpieszcza. Chociaż wielu już ucieszyło się na widok słońca i jasnego nieba, to wcale nie oznacza, że wiosenna aura z nami zostanie. Pogoda w Polsce znana jest z kapryśności i tak będzie tym razem. Jeżeli ktoś chciałby skorzystać z wysokich temperatur i braku chmur, to najlepiej zrobi, jeśli zacznie korzystać bezzwłocznie. To wszystko dlatego, że tak jak teraz wcale nie będzie przez długi czas. Prognoza pogody nie będzie dla nas łaskawa, chociaż teraz wiosnę czujemy w powietrzu, to taki stan rzeczy się nie utrzyma. Dzisiejszy dzień zaskoczył nas wysokimi temperaturami. Jeszcze rano termometry pokazywały wynik poniżej zera, ale po południu w niektórych miejscach w Polsce było nawet 17 stopni. To jednak wcale nie oznacza, że możemy schować do szafy zimowe kurtki i buty. Jeszcze nadejdzie znaczne ochłodzenie. Po weekendzie nastąpi znaczące załamanie pogody. Nic nie pomoże nam fakt, że przez kilka ciepłych dni przyroda zaczęła budzić się do życia, pszczoły opuszczały ule, pojawiły się roztopy, a kwitnąć zaczęły krokusy i przebiśniegi, plucha tak czy siak wróci. Pojawi się deszcz i mrzawka, a temperatury powietrza znacząco spadną. Jedynie na południu kraju nie będzie aż tak źle, ale do aktualnego poziomu również zabraknie kilku stopni Celsjusza. Wygląda na to, że zima nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa i planuje do nas wrócić.
Zgodnie ze znanym, polskim powiedzeniem, w marcu jak w garncu zapowiada się na to, że nie możemy na razie liczyć na ciepłą i słoneczną pogodę, a jej załamania staną się naszą codziennością. Prognoza pogody dokładnie tak przepowiada.